Lajkonik. W Krakowie co roku w okolicach Bożego Ciała odbywa się pochód Lajkonika. Jest to ludowa zabawa polegająca na przemierzaniu szlaku z dzielnicy Zwierzyniec na Rynek Główny. Lajkonik to brodaty jeździec ubrany w orientalne szaty, poruszający się na drewnianym koniu. W pochodzie uczestniczą też przebierańcy. Krakowscy flisacy i Tatarzy. Dawniej flisacy zajmowali się spławianiem drewna na Wiśle. I to właśnie oni brali udział w wydarzeniu, które upamiętnia zabawa zwana pochodem lajkonika. A było to tak. Dawno, dawno temu, nocą, kiedy mieszkańcy miasta jeszcze spali, flisacy wracali ze swojej codziennej wyprawy. Nagle w okolicach zwierzyńca, który był wtedy małą wioską, a dopiero potem stał się dzielnicą Krakowa, zauważyli obóz nieprzyjaciela. Okazało się, że byli to Tatarzy, którzy chcieli napaść na miasto. Dzielni flisacy zaatakowali obóz i odnieśli wielkie zwycięstwo nad wrogiem. Potem ruszyli w stronę miasta w tatarskich strojach. A w Krakowie właśnie świętowano Boże Ciało. Po rynku głównym spacerowali Krakowianie, obiadając się smakołykami kupionymi na straganach. I nagle w sam środek tłumu wpadł wódz tatarski na koniu, a za nim jego wojownicy. Na mieszkańców Krakowa padł blady strach. Rozpieszkli się we wszystkie strony, ale wtedy wódz zeskoczył z konia. I zdjął tatarską czapę i płaszcz. Krakowianie rozpoznali w nim flisaka przebranego za tatara. Z ciekawością cisnęli się wokół niego, a on opowiadał im, jak to pokonali nieprzyjaciół pod zwierzyńcem, a potem ruszyli do Krakowa na ich koniach i w ich przebraniach. Na rynku głównym zapanowała radość. Wszyscy wiwatowali na cześć dzielnych flisaków. Aż burmistrz wyszedł z ratusza, by sprawdzić skąd te hałasy. Gdy dowiedział się, co się stało, ogłosił, że od tej pory co roku tę samą trasę przebędzie pochód lajkonika. I zwyczaj ten pozostał do dziś, ciesząc mieszkańców Krakowa i przyjezdnych.